Dawno nie nagrywałam żadnego daily vloga, tak mi właśnie dzisiaj naszło, żeby to zrobić. Czemu nie? Zapraszam Was serdecznie. Każdy dzień rozpoczynam od zaścielenia łóżka. Mam takie poczucie, że jak już to zrobię, to już jest jakby jedna czynność dokonana, wykonana, zakończona przeze mnie. I to jest takie fajne na początek dnia. Nigdy w sumie nie wstaję bez zrobienia tego. Tam mam, jak widzicie, ciuchy. <laughs> To nie są ciuchy rzucone wieczorem przed pójściem spać, nigdy tego nie robię. Zawsze zostawiam porządek. To są ciuchy, które przygotowałam do haulu lumpeksowego kolejnego, który chcę nagrać, żeby nie zapomnieć, żeby potem nie szukać po szafie, bo często mi się zdarzało tak, że jakiejś rzeczy nie pokazywałam, mimo że kupiłam, ale na przykład zaginęła gdzieś w szafie albo już miałam na sobie, była w praniu i o niej zapomniałam. A przy okazji, jak już Wam pokazuję tak sypialnię, jak już tak patrzycie sobie na to łóżko, to Wam pokażę te poduszki. To są nowe poduszki uszyte przez moją babcię, która uszyła nam zasłony do sypialni, ponieważ zawsze wieczorami mieliśmy problem, bo tutaj od strony tamtej jest totalnie otwarta przestrzeń, tylko lasy i widok na wieżowce, a tutaj niestety przy sypialni widać kawałek bloku, w którym mieszkamy. No i właśnie chcieliśmy się odgrodzić od sąsiadów, bo to jest jedyne miejsce, gdzie tych sąsiadów widać w domu, więc mamy taką zasłonę, jak to zas- jak zasłaniamy wieczorem okno, to jesteśmy totalnie incognito, incognito, nikt do nas zajrzeć nie może. No i teraz i taki komplecik babcia nam zrobiła, podusie do kompletu razem z zasłonami. Bardzo mi się to podoba. Super wygląda teraz. Po zaścieleniu łóżka przychodzę do kuchni po mój olej sezamowy. Już go Wam nieraz pokazywałam. Praktycznie codziennie płuczę nim usta. Mówię, że praktycznie, ponieważ nie robię tego tylko w podróży, bo <laughs> raczej go nie biorę, albo ewentualnie kiedy zapomnę, ale raczej rzadko mi się to zdarza, więc praktycznie codziennie ląduje on <laughs> rano w moich ustach. Jestem tak przyzwyczajona do tego, to jest naprawdę rewelacyjne. Bardzo polecam. Bardzo odkaża, usuwa wszelkie bakterie z jamy ustnej, oczyszcza przed umyciem zębów, jest naprawdę super sprawdzone, więc z czystym sumieniem mogę polecić. Po umyciu zębów piję codziennie na czczo wodę z octem od jakiegoś miesiąca, dwóch, już długo generalnie i naprawdę bardzo też polecam. I to jest dla mnie świetny sposób na początek dnia. Dolewam trochę zimnej wody, żebym mogła to od razu pić i około trzy łyżki octu jabłkowego własnej roboty, a właściwie roboty mojej babci. Rozkładam matę i ćwiczę jogę. Aktualnie mam kobiece dni, także będę ze sobą praktykować swoją jak do tej pory jedyną jogę na kanale, jogę menstruacyjną i sama ze sobą <laughs> będę praktykować.
Dni będąc na Bali, w związku z tym postanowiłam od razu po jodze siadam do pracy, do biurka, żeby dopić jeszcze mój napój mocy. <laughs> Nie chcę za dużo zdradzać, więc widzicie tylko pulpit. Mogę Wam pokazać mój widok z okna, bo to jest coś pięknego i za każdym razem, kiedy spojrzę tylko z nad monitora, zachwycam się. Akurat dzisiaj jest trochę pochmurno, ale i tak jak widzicie, nawet w taki dzień jest pięknie. Ja się zasiedziałam, a tutaj takie szczęście mi towarzyszyło. Czyż nie najpiękniejsze szczęście świata? Czyż to jest, czyż to jest najpiękniejsze szczęście świata? <laughs> A no tak, nie inaczej. Na śniadanie zrobiłam sobie dziś kanapki. Tutaj mam dwie z pastą curry, pomidorem, cebulą i taką różną zieleninką. A trzecią mam na słodko pastę sezamową z miodem. Tutaj Wam pokażę tą pastę curry, krem kanapkowy curry dokładnie, ale taki bez problemu można zrobić samemu. Tutaj jest słonecznik, woda, olej kokosowy, pomidory suszone z bazylią i czosnkiem, i kwas laskorbinowy, czyli witamina C i sól kłodawska. A tutaj mam tą pastę sezamową i to są po prostu zmielone, ekologiczne, prażone ziarna sezamu łuskanego, więc to też można sobie bez problemu przyrządzić samemu. Tutaj widzę, że mi ostrość ucieka brzydko. No a że ona jest taka bez jakiegoś większego wyrazu, po prostu zmielony, prażony sezam, to, to dlatego dodaję do tego troszeczkę miodu i to jest po prostu niebo w gębie, przepyszne, także polecam. No już jest późno, ja dopiero się za, za śniadanie biorę. Się zasiedziałam przy komputerze. Ja nadal siedzę przy komputerze, już jest tak ciemno, że o godzinie szesnastej trzeba włączać światła. No niestety, w sumie cały dzień pracowałam do tej pory, tylko byłam wziąć prysznic w międzyczasie. I teraz czas na szybki obiad. Właściwie to wczorajszy, wczoraj zrobiłam na kolację risotto z warzywami i właśnie będę spożywać to, co mi zostało, resztki, do tego do smaku lampka czerwonego wina, bo to połączenie jest wręcz genialne, a poza tym do przyrządzenia tego właśnie potrzebowałam czerwone wino, więc skoro było otwarte, nie mogło się zmarnować. <laughs> Jeszcze chwilę przy kąpie i niedługo wychodzę z domu. Kajtek sprząta jak należy. Szczęście nadzoruje. <laughs> A ja Wam pokażę, jak już jest ciemno. Jaki tu jest widok z okna. Co prawda mam tylko stary aparat, Daniel zabrał Lumixa, a dzisiaj go akurat nie ma, będzie późno. A potrzebował? Ale tak czy siak widać, myślę, w miarę. Jak tu jest pięknie. No uwielbiam. A jeszcze jest dzisiaj fajnie, bo jest ciepło. Więc można sobie chwilę postać na balkonie. I popodziwiać nie tylko przez okno. Dzień bez kadzidła dniem straconym. Palę codziennie. Czasami nawet dwa, trzy razy dziennie. Oczywiście jeśli jestem w domu, ale jak jestem w domu, to kadzidło jest po prostu uff, najważniejsze. Tak właściwie to się zorientowałam, że chyba się dzisiaj nawet jeszcze nie pokazywałam. Także dzień dobry, tak to ja. Cały czas chodzę, gadam, pokazuję, ale nie siebie. Ym, właśnie zbieram się do wyjścia. Zaraz przychodzi do mnie gość, z którym wychodzę. Tak. Dokładnie tak. Byliśmy z Maćkiem na zakupach. Postanowiliśmy zrobić zakupy w stylu zero waste i zrobić produkty y, samemu, takie jak pasta do zębów i balsam i czy coś jeszcze?
Brzoskwinie!
<laughs> Brzoskwinie. Brzoskwinie to przy okazji kupiliśmy. Właśnie wróciliśmy. Ja nic z tego nie nagrałam, e, ponieważ miałam zajęte ręce hulajnogą i tak jakby mi się trochę zapomniało.
Oj.
Więc wszystko zobaczycie na kanale Maćka, na kanale Yellowbox. Jeżeli jakimś cudem jeszcze nie subskrybujecie, to oczywiście nadróbcie to. Tak, a my wracamy i idziemy do domu i będziemy robić pastę i balsam. I wcinać brzoskwinie. Ktoś tu zajada brzoskwinie.
Już nie ma.
<laughs> Wszystkie mi zjadł praktycznie. Dobrze, że sobie dwie na szybko wyciągnęłam, bo bym nic nie dostała. <laughs>
Ej, musimy mieć słoik pusty, okej?
E, ale to nie ten.
Proszę. A.
Zrobiliśmy razem z Maćkiem własną pastę do zębów. Olej kokosowy, kardamon, cynamon, soda oczyszczona. Co tam jeszcze było? Olejek kawowy eteryczny i, i ksylitol. A dokładnie zobaczycie to na kanale u niego, u Maćka. A ja teraz jeszcze robię dodatkowo balsam do ciała z oleju kokosowego również. Z dodatkiem... Gdzie to jest? Gdzie to jest? Nie ma? Ej, nie wyciągnęłam z torebki. Nie, tak? Tak. Z dodatkiem tłuszczu kakaowego w krążkach. Takiego o. I do tego jeszcze dodam olejek eteryczny pomarańczowy, podobno super. Pani w sklepie Eko Bio, u której robiliśmy zakupy, właśnie poleciła mi. I z jej przepisu właściwie robię. Maciek stwierdził, że szczęściarzowi na pewno jest zimno. I <laughs> pominął go w swój szalik. Szczęście, wyglądasz tak słodko. Jeju. Zjadłabym się teraz w tym szaliku. <laughs> I on w ogóle nie uciekł. Jak to zrobiłeś?
Szczęście to jest bardzo delikatne stworzenie.
O, jakie to urocze.
Wychodzisz z krzesłem, a zostawiasz szalik, okej?
<laughs> Brzmi jak uczciwa wymiana. No, to na razie.
Cześć! No sorry, ale szczęściarz chyba ci tego szalika już nie odda. No a chyba nie masz serca go teraz ruszać, co?
Ach, dobra, przeziębienie jest tego warte.
Maciek właśnie pojechał. Dochodzi godzina dwudziesta druga i jestem w szoku, bo spędziliśmy razem pięć godzin. Tak ten czas leci. Ja teraz właśnie wykańczam swój balsam. Mam tutaj naturalny olejek eteryczny pomarańczowy i dodam kilka kropel. To będzie już w sumie koniec. Uh, kilka miało być. I to zostawię do zastygnięcia. Pasta już jest chyba gotowa. Prezentuje się w taki sposób. Wygląda bardzo, bardzo dobrze. I pachnie również. <laughs> Spróbuję jeszcze raz umyć nią zęby. Może będzie lepiej niż za pierwszym razem. Zobaczcie, jak to wyglądało. Za pierwszym razem tutaj u Maćka. Ale stwierdziłam, że mam nadzieję, takie jest moje postanowienie, że zużyję do końca. Nie no, pachnie okej, ale ta soda oczyszczona to taki średni smak ma tam. Dopiero co poszedł Maciek, a ja tylko przebrałam się w piżamę. I mimo że jest godzina dwudziesta druga, siadam dalej do pracy, do komputera. To jest najgorsze w sumie w takim trybie pracy, życia, życia połączonego z pracą, że trzeba znaleźć jakiś umiar, a ja jeszcze do końca nie potrafię, bo co chwilę dzieje się coś takiego, co powoduje, że mam takie odczucie, że powinnam zrobić coś jeszcze. Mimo że praktycznie praca odbywa się cały czas, to jest to taki tryb pracy, którego do tej pory nie znałam, bo zawsze pracowałam w miejscu, gdzie miałam wyznaczone zadania takie, no po prostu byłam księgową, to jest zupełnie inny styl życia, pracy i no inaczej to się odbywało, a teraz jakby to mi się miesza trochę w głowie, życie z pracą. Muszę sobie to wszystko jakoś... <laughs> Muszę sobie to wszystko jakoś poukładać w głowie, żeby wiedzieć kiedy, co robić. Ja zawsze sobie planuję wszystko, ale zawsze wymyślam coś nowego, na coś mi czasem zabraknie, więc potem to kontynuuję i w sumie notabene summa summarum jest tak, że od rana do nocy człowiek pracuje. Tak, to słowem <laughs> podsumowania takiego trochę dzisiejszy dzień uważam za zakończony. Ja jeszcze czekam na Daniela, który zaraz wróci do domu i to już będzie czas tylko dla nas. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego dzisiejszego mojego dnia. Mam nadzieję, że vlog się Wam podobał. Jeśli tak, zostawcie po sobie znać, subskrybujcie kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. I do następnego. Pa, pa. Jeszcze na dobranoc trochę misia.
Zobaczcie, jak ja z nim mam słodko. On jest takim, takim misiem. Mm. Tak uwielbiam, żebym kiedyś, kiedyś bym go chyba zjadła. Kiedyś chyba to się tak skończy. Potem sobie kupię jakiś preparat na, na kłaczki. Żeby ze mnie wyszły wszystkie, które połknę. Mm.